Witamy wszystkich Państwa. Szanowni Państwo, dzisiejszy briefing poświęcony jest kolejnej edycji budżetu obywatelskiego, który powrócił do naszego miasta po rocznej przerwie. Ta przerwa nie była spowodowana czynnikami zależnymi od nas. Wszyscy pamiętamy, w jakich okolicznościach pracowaliśmy dwa lata temu. Ale powrócił i cieszę się z tego powodu, bo jest to inicjatywa bardzo ważna z punktu widzenia mieszkańców, bo przecież kto jak nie mieszkańcy najlepiej wiedzą, jakie są potrzeby najpilniejsze w ich najbliższym otoczeniu i kto jak nie mieszkańcy wiedzą, jakie potrzeby powinny być załatwione w pierwszej kolejności. I właśnie to jest taki podstawowy walor, że mieszkańcy Kołobrzegu mają realny wpływ na to, jak się będzie zmieniała najbliższa okolica, ponieważ zgłaszając projekty do budżetu obywatelskiego, e, mają szansę na to, że te projekty będą zrealizowane. A po drugie, to co też z mojego punktu widzenia jest niesłychanie ważne, e, budżet obywatelski wzmacnia postawy obywatelskie i y, pomaga nam budować społeczeństwo obywatelskie, bo on zachęca do aktywności, bo nie wystarczy tylko złożyć projekt, ale trzeba jeszcze na ten projekt później zagłosować. I właśnie, proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj w takim momencie. Mamy już zebrane wszystkie projekty zgłoszone przez Kołobrzeżan, mamy już ym, ocenione te projekty i dziewięć projektów spośród tych, które zostały złożone, przeszło pozytywną ocenę formalną, merytoryczną, czyli jest zgodne z oczekiwaniami mieszkańców, ale również z różnymi dokumentami, które no, wpływają na to, co w najbliższej przestrzeni może powstać. I już od trzydziestego pierwszego będziemy mogli rozpocząć głosowanie. Każdy z tych projektów jest projektem cennym, każdy z tych projektów jest zgłoszonym przez mieszkańców, popartą, popartym przez grupę mieszkańców i każdy z tych projektów może mieć wpływ na podnoszenie jakości życia nas wszystkich. Ja gorąco zachęcam do tego, żebyście zapoznali się z tymi projektami, o których zaraz pani pełnomocnik opowie. I zachęcam Państwa do tego, żebyście zagłosowali. Ja już mam wybrany projekt, wybrany projekt, bo każdy z nas może oddać głos elektronicznie na jeden projekt. I ja już swój projekt wybrałam, na który na pewno, jak tylko będzie uruchomione głosowanie, oddam swój głos. I zachęcam też Państwa do tego, żebyście zagłosowali. I oddaję już głos pani pełnomocnik, opowie o szczegółach.
Szanowni Państwo, na budżet obywatelski została przeznaczona kwota jednego miliona złotych i w ramach tego miliona złotych mieszkańcy mogli zgłaszać swoje pomysły. Przypomnę, że minimalna wartość zgłoszonego projektu to była kwota pięćdziesięciu tysięcy, maksymalna kwota pięciuset tysięcy. Nabór prowadziliśmy w marcu od pierwszego do dwudziestego dziewiątego marca i w tym terminie do urzędu wpłynęło piętnaście projektów.
Wstępna ocena, ta formalna i merytoryczna, dopuściła do dalszego etapu osiem projektów. W przypadku siedmiu zostały one ocenione negatywnie, czterem wnioskodawcom przysługiwało prawo odwołania, jeden z wnioskodawców z tego prawa skorzystał, w związku z tym pod głosowanie zostanie poddane dziewięć projektów. I taka ciekawostka, łączna wartość tych projektów, które zostaną poddane pod głosowanie, to jest kwota dwóch milionów sześćset siedemdziesięciu pięciu tysięcy sześciuset złotych i czterdziestu groszy. To, co jest, jest istotne, to e, usystematyzowanie i numeracja projektów, które będą dostępne na stronie dedykowanej budżetowi obywatelskiemu, wynikała wprost z daty zgłoszenia, więc ta kolejność, którą Państwu przedstawię, wynika wprost z daty zgłoszenia projektu. I Szanowni Państwo, przeczytam Państwu nazwy dziewięciu projektów wraz z przypisanym numerem. Projekt numer jeden. Marian Kolekcjoner. Postawienie rzeźby na skwerze Pionierów przy Alejce Kolekcjonerskiej. Projekt numer dwa. Deficity, Bezpieczne Miasto Kołobrzeg, defibrylatory A E D w miejscach publicznych. Projekt numer trzy. Rewitalizacja fontanny w parku imienia Antoniego Szarmacha w dzielnicy zachodniej w Kołobrzegu. Projekt numer cztery. Strefa aktywności i wypoczynku, ulica Jedności Narodowej, osiedle Maciejówka. Projekt numer pięć. Wakacyjne kino plenerowe. Projekt numer sześć. Roztańczony Kołobrzeg, wieczory taneczne na skwerze Pionierów. Projekt numer siedem. Psi wybieg Gucio. Projekt numer osiem. Toaleta automatyczna przy parku imienia generała Jana Henryka Dąbrowskiego. Projekt numer dziewięć. Mobilne miasteczko ruchu dla S P numer cztery i S P numer dziewięć. I tak jak wspomniała pani prezydent, głosowanie rozpoczynamy trzydziestego pierwszego maja o godzinie ósmej i zakończymy trzynastego czerwca również o godzinie ósmej. Uprawnieni do głosowania, i to jest bardzo istotne, pani prezydent, jest dozwolone, dopuszczone i zachęcamy gorąco wszystkich mieszkańców bez względu na wiek. To jest ta bardzo ważna informacja, którą chciałabym po raz kolejny w tej edycji budżetu obywatelskiego podkreślić. Uprawnionymi do głosowania są wszyscy mieszkańcy. Natomiast oczywiście w przypadku osób niepełnoletnich wymagana będzie zgoda opiekuna prawnego. Jeżeli chodzi o uprawnienia, będzie ono weryfikowane na podstawie meldunku stałego lub czasowego. I głosowanie w tym roku nowość, tak jak wspomniała również pani prezydent, głosowanie elektroniczne, tak? Czyli będzie na stronie dedykowanej budżetowi obywatelskiemu w w w kropka b o kropka kolobrzeg kropka p l. Na tej stronie również będziecie Państwo się mogli zapoznać szczegółowo z projektami, ponieważ znalazły się tam informacje, które zostały złożone przez wnioskodawców. Każdy mieszkaniec może oddać wyłącznie jeden głos i głosowanie jest jednokrotne. Jeżeli ktoś będzie próbował głosować po raz kolejny, takiej możliwości nie będzie miał.
Aby umożliwić głosowanie osobom, które nie dysponują internetem, zachęcamy w, do odwiedzenia Urzędu Miasta w godzinach pracy, w godzinach funkcjonowania, pokój sto dziesięć. Dodatkowo jesteśmy drugiego czerwca podczas festiwalu organizacji pozarządowych drugiego czerwca na Skwerze Pionierów od godziny dwunastej do godziny szesnastej. Gorąco Państwa zachęcamy do udziału w tym festiwalu i oczywiście do głosowania na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego. I to, co jest chyba kwintesencją budżetu, no to są wyniki. I tutaj będziemy chcieli do osiemnastego czerwca te wyniki Państwu przedstawić.
Czy mają Państwo pytania?
I to wszystko. Jeśli nie, to raz jeszcze zachęcam, proszę Państwa, razem możemy zmieniać najbliższe nasze otoczenie. Gorąco zachęcam, żebyście zagłosowali w tej edycji budżetu obywatelskiego.